Mamy już milion podpisów, ale chcemy prosić, aby nie ustawać w wysiłkach, aby ten wynik zwiększyć, aby był on jak najlepszy. Dlatego też dwudziestego drugiego września w całej Europie organizujemy Europejski Dzień Poparcia dla inicjatywy Jeden z Nas. Chcemy też, aby ten dzień przedłużył się w cały tydzień w Polsce. Do dwudziestego dziewiątego września te podpisy będą zbierane przy, przy tym specjalnym wydarzeniu, jaki, jaki jest inicjatywa Jeden z Nas, ale prosimy, do końca października zbierajcie podpisy w swoich wspólnotach, w swoich parafiach, w swoich szkołach, w swoich domach, tak aby ten wynik, ostateczny wynik, bo te podpisy można zbierać do końca października, był jak największy, jak najlepszy. Ten wynik i ta ostateczna liczba sprawi, że będziemy mieli jakby większą możliwość nacisku na Komisję Europejską podczas wysłuchania publicznego i jest bardzo ważne, aby ten wynik był po prostu jak, jak największy. Niech te ostatnie tygodnie, kiedy można oddać swój głos na inicjatywę Jeden z Nas, nie będą zmarnowane. Mamy milion, ale chcemy mieć milion dwieście tysięcy czy półtora miliona. Wykorzystajmy dobrze ten y, ostatnie sto metrów inicjatywy do tego, aby przekonać tych, którzy jeszcze nie poparli tej inicjatywy. Zapraszam wszystkich do poparcia Jeden z Nas.